Serca na patyku z gliny samoutwardzalnej lub masy solnej. Potrzebujemy gliny samoutwardzalnej lub masy solnej, którą sami możemy zrobić. Wałek, mały nóż, może się też przydać foremka do ciasta w kształcie serca. Patyczki, bieżnik haftowany, można użyć różnych materiałów ze strukturą. Może być też tektura falista. Czerwona farba plakatowa, lakier bezbarwny, sznurek. Bierzemy kawałek gliny, wałkujemy go na placek o grubości około pięciu milimetrów. Następnie obracamy i układamy go na koronce, żeby przewałkować kolejny raz. Od spodu odbije nam się motyw koronki. Odwracamy na drugą stronę i nożem lub foremką wycinamy kształt serca. Wbijamy delikatnie wykałaczkę. Serca muszą zrobić się twarde, odstawiamy je na około dwanaście godzin. Po tym czasie malujemy je czerwoną farbą plakatową. Po wyschnięciu farby dla lepszego efektu nakładamy lakier bezbarwny. Teraz wystarczy przyczepić do nich sznurkowe kokardki. Gotowe.